Cześć.
Cześć, tu Binka w programie Kupa Chrustu.
I Peri. Kupa Chrustu. <laughs>
Słuchajcie, dzisiaj robimy dochodzenie w terenie. To jest podnieta każdego dziecka. Za nami jest taka gigantyczna śmieciarka.
To nasza gwiazda programu.
Marzenie każdej Cruelli, żeby się na tym przejechać. I udało się nam dzisiaj umówić z Miejskim Przedsiębiorstwem Oczyszczania, czyli M P O w Łodzi, żeby dowiedzieć się od nich, jak to tak naprawdę z tymi śmieciami jest. Jaka jest droga śmiecia od naszych, waszych rąk aż do miejsca, gdzie on potem trafia. Czy w tych śmieciarkach to się wszystko miesza, tak jak niektórym się e, <laughs> wydaje, tak, że nie opyla się segregować, bo, bo coś tam.
Wydaje.
Dla mnie to jest bardzo ważny odcinek, bo sama jestem takim domownikiem, który grzebie w śmieciach po innych domownikach i przekłada, jak coś źle wyrzucą, i mam taką nerwicę natręctw, bo wydaje mi się, że zaraz po prostu ziemia się skończy i nasze dzieci będą żyły na planecie bez wody i powietrza, więc ym, może to jest trochę ekstremalne podejście.
<laughs> Myślę, że ekstremalne podejście to jest dobry początek. <laughs>
Promienie wschodzącego słońca i maszyna, która robi ping.
Powiedz nam, Kamil, co się dzieje w tej śmieciarce? Czy tam faktycznie mieszają się odpady?
Ja aktualnie jeżdżę na śmieciarce dwukomorowej i nazwa wskazuje na to, że są dwie oddzielne komory. Podczas odbierania odpadów nie ma możliwości, żeby w jakikolwiek y, sposób te śmieci się mieszały.
A nowa flota to też śmieciarki trzykomorowe, w których trzecia komora umieszczona jest z boku, oraz super śmieciarki, które najpierw lądują jak łazik marsjański, wysuwając z boku nóżki, po to, żeby wzmocnić swoją stabilność i wysunąć takiego wielkiego żurawia, który jest w stanie podnosić duże pojemniki na selektywną zbiórkę odpadów.
Jest, jest pięć frakcji i bywa tak, że w jeden dzień na przykład mijamy się na jednej ulicy trzy, trzema śmieciarkami.
A co jest najtrudniejsze w Twojej pracy? Z jakimi kuriozami się spotykasz?
Uszkodzone pojemniki, to się zdarza, e, zastawiane wjazdy.
Mhm.
No i jeszcze jeżeli chodzi o odpady e, zielone, no to czasami jest tak, że pod posesją jest naprawdę nie, niepoliczalna ilość tej, tych worków. Ciężkie, no i to jednak pod każdą posesją, jeżeli będzie tyle worków, no to No to ładowacze no naprawdę przychodzą do domu i już są wyciężeni.
Czyli... No tak.
A czym się różnią nowoczesne śmieciarki? Jakie mają ułatwienia?
Nasze śmieciarki są okamerowane, także to i oświetlone przede wszystkim też, także nawet jak jest ciemno, włączamy sobie te światła boczne, obrysowe i, i naprawdę dużo widać. No, automatyczna skrzynia biegów, klimatyzacja, to jeżeli chodzi o z perspektywy kierowcy.
Co więcej, okazało się, że jeśli chodzi o te różne zasady segregacji, to one się dosyć dynamicznie zmieniają. I to, czego na przykład ja się uczyłam jeszcze um, kilka lat temu, jak powinno się prawidłowo śmieci traktować, to na przykład dzisiaj już niekoniecznie będą te same zasady.
Jesteśmy w sortowni,
Posortowane przez nas śmieci trafiają do sortowni, gdzie największym szokiem i zaskoczeniem jest to, że dalej są sortowane przez ludzkie ręce. Wszyscy teoretycznie wiemy, co powinno znaleźć się w worku niebieskim, w worku żółtym, lecz niestety nie zawsze jest tak, jak być powinno.
I dlatego są potrzebni nasi sortowacze, którzy robią kawał dobrej roboty. I to dalej trafia już do sprzedaży. I to nasz sortowacz ręcznie rozdziela.
a my nie mamy świadomości tego, że ktoś za nas te śmieci sortuje. Zazwyczaj nie mamy świadomości.
Największą zmorą sortowaczy jest pizza, którą wszyscy bardzo lubimy, ale większość z nas nie ma pojęcia, jak potem obchodzić się z resztkami, których w pudełku być nie powinno, podobnie jak pudełeczek po sosach oraz sreberka. A karton najlepiej, gdyby nie był przesiąknięty tłuszczem. Nie zawsze da się tego uniknąć, no ale resztki to można by po sobie wyrzucić do innego kosza.
Nie myjemy żadnych opakowań. Opakowania, aby były tylko czyste, bez resztek jedzenia.
Teraz jednak bardziej w cenie na tej szali jest oszczędzanie wody.
Tak.
Co jeszcze się zmieniło?
Butelki są zakręcone, nie rozdzielamy tego, tylko ściągamy z peta folię samokurczliwą.
A różne papierowe naklejki z, na butelkach, tego nie ruszy.
Nie, nie, nie. To nie ma żadnego problemu, tylko ta folia samokurczliwa, tylko i wyłącznie.
W sortowni panuje idealny porządek. Wszystko ma swoje miejsce. Sprasowany karton, gazety, puszki aluminiowe, puszki stalowe, szkło, plastik, różne kategorie.
A za nami kabelki.
Wszystkie wasze ładowarki.
To dostaje wszystko drugie życie.
Opony, a nawet śmieci wielkogabarytowe, czyli meble, materace i różne dziwne rzeczy.
Wiem, z jednej strony y, mam świadomość tego, co tutaj się dzieje, ale z drugiej strony coraz bardziej i głębiej dociera do mnie, że wy tutaj robicie kawał dobrej roboty, wyratujecie naprawdę planetę przed zagładą.
Świat.
Tutaj mam ogromną prośbę, żeby unikać niebezpiecznych asortymentów, bo, bo jednak to wszystko jest zrobione własnymi rękoma, a rękawiczka, no to jest tylko rękawiczka, tak? Opony, sprzęt A G D, jakieś poremontowe rzeczy, czy dużo ubrań możemy oddać na dział P S Z O K bezpłatnie. To jest punkt selektywnej zbiórki odpadów komunalnych, która się mieści u nas na terenie na Zamiejskiej jeden.
Od nas tak naprawdę zależy to, jak będzie wyglądał dzień ludzi, którzy tutaj pracują.
Oraz świat naszych potomnych.
Tak, bo pamiętajcie, że przyszłe pokolenia będą zadawały sobie pytania typu: dlaczego oni o tym nie myśleli? Dlaczego doprowadzili do zagłady? Jak mogli być tak beztroscy? I co oni mieli w głowach?
Jak? No jak można kupować banana na styropianowej tacce przykrytego folią i opatrzonego złożoną naklejką? No po prostu to jest patologia. Albo kupowanie wody w małych plastikowych butelkach co chwila.
Hmm. Także y, załączamy myślenie, y, to nie jest fanaberia, że ktoś chodzi z kubkiem wielorazowego użytku. Te wrażenia są tak mocne, y, że tego no, trudno, nie da się opisać słowami. To jest mocno, mocno i wzruszające, i poruszające, i uświadamiające, jak dużo zależy od tego, co zrobimy w ciągu dnia z naszymi odpadami. Jednak nadal pierwszym krokiem do rozwiązania nadprodukcji odpadów jest zmniejszenie ich produkcji. <laughs> I tutaj największa odpowiedzialność spoczywa na producentach oraz politykach. Jeśli ktoś z Was ma wpływ na sektor produkcji lub pracuje w samorządach lub instytucjach rządowych, a może nawet w unijnych, gdzie zapadają decyzje w kwestiach gospodarki odpadami, warto by zwrócił uwagę na fakt, że segregacja i wtórne przetwarzanie śmieci to jeszcze za mało, aby wejść w symbiotyczne relacje z naszą planetą. Bo świat wcale nie potrzebuje więcej recyklingu. Potrzebuje mniej odpadów. Problemy ekologiczne zostaną rozwiązane, gdy koncerny zaprzestaną produkowania opakowań jednorazowych, a politycy przyczynią się do zmiany naszych nieekologicznych nawyków, na przykład wprowadzając opłaty za opakowania jednorazowe. Chodzi o to, by konsument miał szansę podjąć decyzję, ile śmieci wyprodukuje i potem wrzuci do kosza oraz ile za to zapłaci. Wtedy bardzo szybko nauczymy się, że opłaca nam się zabrać z domu pojemniki i woreczki na zakupy. Zwróćcie również uwagę na to, że koncerny wolą grać w udawany recykling.
Są genialnymi organizacjami, których zadaniem jest obejście regulacji. Żeby przestały produkować śmieci, musimy zmienić nasze przyzwyczajenia konsumenckie. A żebyśmy te przyzwyczajenia zmienili, musi się to nam zacząć opłacać. Marzymy o tym, by koncerny dostosowały się i w sposobie sprzedaży wprowadziły system kaucji za każde opakowanie wielorazowe. Przecież tak już kiedyś było. Więcej inspiracji na temat zmniejszenia produkcji odpadów znajdziecie na blogu Michała Pacy. Link jak zwykle wkleiłyśmy pod filmem.
Szykujcie się na odkrycia z M P O.
A jak ktoś będzie mówił, że <laughs> mieszają w śmieciarce.
Będziemy gotować w kotle. Do zobaczenia.
Pa!
Pa!
Program powstał we współpracy z M P O Łódź, czyli Miejskim Przedsiębiorstwem Oczyszczania. A Was zapraszamy do subskrybowania kanału Kupa Chrustu. Znajdziecie nas również na Facebooku i na Instagramie, podobnie jak profile M P O Łódź. Polecamy serdecznie.
A jeszcze trzeba dodać, że w M P O Łódź pracują niesamowite osoby. Naprawdę niesamowite. Gdyby nie te osoby, to po prostu ten program by nie powstał. I nie byłoby takiej energii. Zresztą
Pierwsze primo, za wszystkim stoi człowiek w tym procesie.
tak.